But most people don't know how, and since they don't know how, they never do it.
Większość ludzi jednak nie wie, jak to się robi, a więc nie robi tego.
The third reason why people don't set goals is the fear of rejection.
Trzeci powód to lęk przed odrzuceniem.
The fear of rejection is the fear of ridicule.
Jest to strach przed wyśmianiem.
When you're a child, you have the experience of setting a goal and saying, I want to do this, or I want to be that.
Kiedy jesteś dzieckiem, wyznaczasz sobie cele, mówiąc: chcę robić to lub chcę być tym.
But then people criticize you, and they laugh at you, and they tell you it's silly.
Wtedy jednak ludzie krytykują cię, śmieją się i mówią, że to głupie.
And if you don't achieve your goal, they laugh at you again.
A jeśli nie uda ci się osiągnąć celu, znowu się śmieją i szybko zauważasz, że cele to nic dobrego.
And pretty soon you realize that goals are not a happy thing to have, so you don't set any.
Jest na to metoda.
Here's the key.
Kiedy wyznaczasz cele jako dorosły, nie opowiadaj o nich nikomu.
As an adult, when you start to set goals, don't tell anyone. All successful people learn to keep their goals confidential.
Wszyscy ludzie sukcesu nauczyli się ukrywać cele. Mówisz o nich tylko tym, którzy chcą ci pomóc.
The only people you tell about your goals are people who want to help you to achieve your goals. Your spouse, your boss, your mastermind network, your, your friends who want to help you achieve.
Żonie, szefowi, kolegom. Poza tym jednak nikomu.
But other than that, don't tell anyone.
Nie mów nikomu o celach, aż je zrealizujesz.
Demonstrate, but don't tell other people about your goals until you make them a reality.
Nie musisz się wtedy martwić o to, co ludzie powiedzą, bo nikt niczego nie wie.
Then you don't have to worry what, about what anyone says, because nobody knows. Now the worst, number four, the worst of all is the fear of failure.
Najgorszy jest numer cztery. Lęk przed porażką.
The fear of failure is the major reason for failure in adult life.
Jest główną przyczyną porażek w dorosłym życiu.
It's not failure itself.
Nie chodzi o samą porażkę.
You have probably failed hundreds of times, maybe thousands of times.
Prawdopodobnie setki razy coś ci się nie udało. Porażka cię nie zabije, tylko wzmocni.
Most people have failed so many times they can't even count it. Failure doesn't kill you.
Jednak lęk przed nią paraliżuje cię i uniemożliwia ci skutecznie wyznaczanie celów.
Failure makes you stronger. But the fear of failure paralyzes you and stops you from setting goals in the first place. Let me ask you a question.
Jak myślisz, ile razy przeciętna osoba próbuje, zanim zrezygnuje po wyznaczeniu nowego celu?
How many times do you think the average person tries before they quit once they set a new goal? Well, the answer is the average person, the average number of times is less than one, because most people quit before they even try the first time.
Fakty są takie, że liczba ta jest mniejsza od jedności, ponieważ większość ludzi rezygnuje jeszcze przed podjęciem próby.
The reason why people fear failure is that they don't realize this great truth.
Ludzie boją się porażki dlatego, że nie rozumieją podstawowej prawdy.
Failure is indispensable for success.
Porażka jest niezbędna dla sukcesu.
It is an absolute requirement for success in any field.
Jest konieczna dla sukcesów w dowolnej dziedzinie.
You cannot succeed without failing.
Sam fakt, że spotyka cię niepowodzenie i uczysz się na jego podstawie, gwarantuje, że zbliżasz się do sukcesu.
The very fact that you're failing and learning guarantees that you're getting closer and closer to success. So here's the rule.
Nigdy więc nawet nie myśl o możliwości porażki.
Never consider the possibility of failure. Don't allow yourself to dwell on failure.
Pamiętaj, że stajesz się tym, o czym myślisz.
Remember, you become what you think about.
Myśl o sukcesie, a nie porażce.
Think about success, not failure. Put thoughts of failure out of your mind completely.
Wyrzuć takie myśli z głowy.
Henry Ford, who went broke three times before he invented the automobile and became one of the richest men in the world, said this.
Henry Ford, który trzy razy zbankrutował, zanim wynalazł samochód i stał się jednym z najbogatszych ludzi na świecie, mówił, że porażka to jedynie szansa na mądrzejsze zaczęcie od nowa.
He said, failure is merely an opportunity to more intelligently begin again. Failure is just a learning experience that enables you to begin again on a new basis.
Porażka jest tylko nauką pozwalającą na nowy start.
Thomas J.
Młody człowiek zadał Thomasowi Watsonowi, który po wyrzuceniu z firmy National Cash Register założył nową firmę, stając się założycielem I B M, takie pytanie.
Watson Senior, who was fired from National Cash Register and started his own company, became the founder of I B M and one of the richest men in the world, was once asked by a young man, how can I be more successful faster?
Jak mogę szybko zacząć osiągać większe sukcesy?
And Watson said to him, if you want to be more successful faster, then double your rate of failure.
Watson powiedział mu, jeśli chcesz więcej sukcesów, zwiększ dwukrotnie liczbę porażek.
He said that success lies on the far side of failure.
Sukces jest odwrotną stroną porażki. Im szybciej upadniesz, tym szybciej nauczysz się tego, co jest potrzebne do sukcesu.
The faster you fail, the faster you learn the lessons that guarantee that you'll ultimately succeed. Now, Thomas Edison, perhaps the greatest inventor of the modern age, decided to invent an electric light bulb.
Thomas Edison, największy chyba wynalazca czasów nowożytnych, postanowił zbudować żarówkę elektryczną.
And he made thousands of experiments before he found the right answer at about the eleven thousandth experiment.
Zanim znalazł właściwą odpowiedź, przeprowadził około jedenastu tysięcy nieudanych prób.
When he had conducted five thousand experiments, all of which had failed, he was interviewed by a journalist who asked him, Mister Edison, why do you persist when you've failed five thousand times?
Po pięciu tysiącach dziennikarz zapytał go: Panie Edison, dlaczego nie rezygnuje pan po pięciu tysiącach porażek?
And Edison gave him the great answer that it changes people's lives.
Odpowiedź zmieniła życie wielu ludzi.
Edison said, young man, you don't understand.
Młody człowieku, nie rozumie pan.
I haven't failed at all.
To nie porażka.
I've merely found five thousand ways that will not work, which puts me five thousand ways closer to the way that will work.
Znalazłem tylko pięć tysięcy sposobów, które nie działają, dzięki czemu jestem o pięć tysięcy prób bliżej rozwiązania.
And he persisted until he found the electric light bulb and changed the entire world.
W końcu żarówka powstała i zmieniła cały świat.
Now here was Edison's philosophy.
Filozofia Edisona polegała na tym, że po wyznaczeniu celu odbywa się proces eliminacji.
Edison's philosophy was that once he had a goal, there was a process of elimination he had to go through. He had to find all the ways that didn't work until he found a way that did work.
Trzeba było znaleźć wszystkie sposoby, które nie funkcjonują, a potem ten, który się sprawdził.
And this is the same for you. Remember, you failed many times in life.
To samo dotyczy ciebie. Wiele razy w życiu poniosłeś porażkę, ale z każdej z nich wyciągnąłeś wnioski, które przydały się później.
Every single failure has been a learning experience which moves you closer to success. And you could be right on the verge of your biggest success right now.
Być może jesteś właśnie na drodze do największego sukcesu. Jeśli chodzi o wyznaczanie celów, istnieje siedem najważniejszych kwestii, które musisz poznać.
There are seven keys to setting goals that you need to learn. Number one has to do with change.
Numer jeden to zmiana.
You see, change is the biggest factor in our lives today, and change is both inevitable and scary.
Zmiana jest dziś wszechobecna w naszym życiu. Jest równie nieunikniona, co przerażająca.
People are afraid of change because they're afraid that they're going to be worse off after the change than they were before.
Ludzie boją się zmian, bo obawiają się, że później będzie gorzej. Nikt nie boi się zmiany prowadzącej do poprawy.
Nobody is afraid of a change that leads to improvement. Goals allow you to control the direction of change.
Nad kierunkiem zmian możesz panować dzięki celom.
With goals, you can assure that change in your life is under your control and is predominantly positive and in the direction that you want to go.
Możesz sprawić, by zmiany w twoim życiu odbywały się pod twoją kontrolą i były pozytywne.
So goals give you control.
A więc cele zapewniają panowanie, dają ci moc.
Goals give you power. The second principle of goal setting is called your area of excellence.
Druga zasada wyznaczania celów to dziedzina doskonałości.
It says that within you there is the ability to do something wonderful with your life.
Chodzi o to, że w twoim wnętrzu ukrywa się zdolność do zrobienia czegoś cudownego z własnym życiem.
That you have within you natural talents and abilities that you have to develop, you have to discover them and develop them and bring them to full flower.
Masz naturalne talenty i umiejętności, które musisz odkryć i rozwijać, aż rozkwitną.
And the keys are to look at your unique talents and abilities as you've expressed them and experienced them throughout your life.
Musisz znaleźć te talenty i umiejętności. Zadaj sobie pytanie, od czego zależały dotychczasowe sukcesy w twoim życiu?
Ask yourself, what has been responsible for your success in life so far?
Co przykuwało twoją uwagę i zainteresowanie?
What are the things that hold your attention and hold your interest?
Jakie rzeczy całkowicie cię pochłaniają?
What are the things that absorb you completely?
Co lubiłeś robić w wieku od siedmiu do czternastu lat?
What sort of things did you like to do between the ages of seven and fourteen years. Ask your mother, what did I like to do when I had no sense of time or age or anything else?
Zapytaj matki, co lubiłeś wtedy, gdy nie miałeś poczucia czasu ani wieku.
What did I like to do where time stands still?
Co lubiłem robić, gdy czas stał w miejscu?
And your mother will often say, well, when you were a young person, this is what you like to do more than anything else, and that may be your area of excellence.
Matka zwykle odpowie, że przede wszystkim lubiłeś to lub tamto. To właśnie może być twoją dziedziną doskonałości.
The next principle is your acres of diamonds.
Następną zasadę nazywamy diamentowym polem.
The acres of diamonds principle basically says that great opportunities probably lie under your own feet.
Chodzi o to, że największe szanse zwykle leżą u twoich stóp.
It's based on the story about an old African farmer who went off into Africa looking for diamonds and never found any, and finally died poor and alone.
Znana jest opowieść o starym afrykańskim rolniku, który przejechał całą Afrykę w poszukiwaniu diamentów i nie znalazł ani jednego. Farmer, który przejął po nim gospodarstwo, stwierdził, że cała ziemia na nim pokryta jest diamentami.
And the new farmer who had bought his farm found that the farm he bought was covered with acres of diamonds. Now, what are your acres of diamonds?
Gdzie jest twoje diamentowe pole?
What are your great opportunities? Well, they probably lie right under your feet.
Gdzie są szanse?
They may lie in your current job, in your current industry, in your current position.
Zwykle tuż pod twoim nosem. Możesz je znaleźć w pracy, w swojej branży, na swoim stanowisku.
They may lie in your current education. They may lie in your current skills and experience.
A może w twojej szkole, wśród twoich umiejętności i doświadczeń.
Your acres of diamonds often come dressed in work clothes.
Wielka szansa często ubrana jest w roboczy drelich.
They say all opportunities come dressed in work clothes.
Czasem ludzie widzą ją i mówią, to będzie wymagało całych lat ciężkiej pracy.
Sometimes people see an opportunity and say, well, that's going to need some months and years of hard work. Yes, but that could be your great opportunity.
Zgadza się, ale może właśnie to jest ta wielka szansa.
Here's another principle, number four.
A oto zasada numer cztery.
Goals must be in harmony with each other and not contradictory.
Cele muszą być ze sobą zgodne, a nie przeciwne.
You can't have goals that pull against each other.
Nie możesz stawiać sobie celów, które nawzajem się niwelują.
You can't want to play golf every afternoon and be very successful in your career.
Jeśli chcesz codziennie grać w golfa, nie osiągniesz sukcesu w pracy.
Your goals have to be challenging, but be realistic and believable.
Cele muszą stanowić wyzwanie, a jednocześnie być realne i wiarygodne.
Your goals have to make you stretch, but they can't be ridiculous goals.
Muszą wymagać wysiłku, ale nie mogą być niedorzeczne.
The best type of goals to set at the beginning are goals that have about a fifty fifty probability of success.
Na początek najlepsze są takie, których szansa realizacji wynosi mniej więcej połowę.
For instance, if you want to lose twenty pounds, set a goal to lose two pounds.
Załóżmy, że chcesz stracić dziesięć kilo wagi.
Mm, that's something you can get your mind around.
Wyznacz sobie jako cel zrzucenie kilograma.
When you lose two pounds, lose two pounds more, and so on.
To wygląda rozsądnie.
When you set goals that have a fifty fifty probability of success, you build confidence.
Kiedy pozbędziesz się kilograma, popracuj nad następnym i tak dalej.
As you build confidence, you can then set bigger and bigger goals, and you'll still believe that they're achievable for you.
Wyznaczając realne cele, wzmacniasz pewność siebie.
You need tangible goals, hard, financial, material goals, and you need intangible goals as well.
Możesz wtedy wyznaczać cele coraz większe i nadal wierzyć, że je zrealizujesz.
This is number five. You need goals about how to develop yourself and become a better person.
Piąta zasada polega na tym, że potrzebujesz zarówno celów materialnych, jak i niematerialnych.
And you need goals for the outside world.
Celów dla siebie, dla stania się lepszym człowiekiem i celów dla świata zewnętrznego.
You need short-term goals, maybe thirty days, sixty days, ninety days. And you need long-term goals, eighteen months, two years, three years, even five and ten years if you can think that far ahead.
Potrzebujesz celów krótkoterminowych na miesiąc, dwa czy trzy, a także długoterminowych na półtora roku, dwa, trzy, nawet pięć i dziesięć lat.